Miałem takiego, znaczy nie wiem, co, co teraz się z nim dzieje, kolegę na studiach, kolegę Andrzeja Mogilnickiego, który był sędzią w Puławach. No teraz już jest w tym wieku emerytalnym, ale był sędzią w Puławach i w stanie wojennym ku powszechnemu zdumieniu uniewinnił oskarżonego, który kolportował takie karykatury Breżniewa. To partia tam się strasznie strzeżyła i tak dalej, bo srożyła, a on go uniewinnił. No, bo ja go pamiętam jako bardzo przyzwoitego człowieka, tego Andrzeja Mogilnickiego, także wcale mnie nie zdziwiło, że to właśnie on tak zrobił. Ale to był człowiek odważny, mimo że tam bez kontradracji, ale odważny. Także tak to wygląda. A inni w Gdyni na przykład trzech sędziów, takiej pani w stanie wojennym, takiej pani Ewie Kubasiewicz, przylutowało dziesięć lat więzienia za jedną ulotkę. Jedną ulotkę, jedną sztukę. I jeden z tych sędziów, to oficerowie byli marynarki wojennej, bo to sąd marynarki wojennej osądził. Jeden z tych sędziów potem przyznał, że wykonywał polecenie kontradmirała Ludwika Janczyszyna. No skurwysyn po prostu. I tacy są. I tacy są, dlatego trzeba bat na nich rzeczywiście ukręcić.